Budowa komórki grzyba i bakterii. Zacznijmy od komórki bakteryjnej. Najbardziej charakterystyczną cechą budowy komórki bakteryjnej jest to, że nie posiada ona jądra komórkowego. Zatem mówi się, że jest to komórka bezjądrowa albo prokariotyczna. Funkcję jądra komórkowego pełni nić DNA, która zanurzona jest w cytozolu. Czasami mówi się, że jest to substancja jądrowa lub też nukleoid. W cytozolu występują również jak najbardziej rybosomy, a komórka bakteryjna od otoczenia oddzielona jest błoną komórkową. Na powierzchni błony komórkowej do tego występuje ściana komórkowa, a u niektórych bakterii jeszcze otoczka śluzowa, której funkcją jest m.in. ochrona bakterii przed wyschnięciem. Część komóreczek bakteryjnych ma rzęski, dzięki którym może się ta bakteria poruszać. Zatem z jakich elementów taka komórka bakteryjna jest złożona? Organelle komórki bakteryjne to błona komórkowa, to cytozol, to rybosomy, to jest nić DNA, to jest ściana komórkowa, otoczka śluzowa oraz oczywiście rzęska. Jak zbudowana jest komórka grzybowa? Komórka grzybowa przypomina budową komórkę zwierzęcą. Organelle, które w niej się znajdują, to są ściana komórkowa, błona komórkowa, cytozol, jądro komórkowe, mitochondrium, wodniczka, a także rybosomy. Ponadto warto też wspomnieć, że tak jak komórka roślinna, właśnie komórka grzybowa ma tą ścianę komórkową, co jest właśnie bardzo, bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o tą ścianę, to jest jednak ona tutaj nie jest zbudowana z celulozy, tak jak w przypadku ściany komórkowej komórki roślinnej, ale z chityny. A chityna buduje pancerzyki stawonogów. Zatem porównajmy poznane komórki organizmów. Błona komórkowa. Błonę komórkową znajdziemy w każdym rodzaju komórki. Cytozol. Cytozol oczywiście występuje też w każdym rodzaju komórki. Jądro komórkowe już teraz wiecie, że występuje na pewno w komórce zwierzęcej, roślinnej i grzyba, ale nie ma jądra komórkowego w bakteryjnej komórce. Mitochondria również występują w komórce zwierzęcej, roślinnej oraz grzybowej, ale nie ma mitochondriów komórka bakterii. Wakuole. Wakuole występują w komórce zwierzęcej, roślinnej i grzyba, na pewno nie w bakteryjnej, ale są troszeczkę inne. Mianowicie w komórce zwierzęcej jak występują, to jest wiele drobnych, w komórce roślinnej jest jedna duża położona w centralnej części komóreczki, a jeżeli chodzi o komórkę grzyba, to może być jedna duża lub wiele drobnych. No i komórka bakteryjna wakuoli w ogóle nie posiada. Rybosomy są w każdej z tych rodzajów komórek, a chloroplasty no to tylko i wyłącznie w komórce roślinnej, ponieważ ona to przeprowadza fotosyntezę.
To znaczy nie ona, tylko w niej. Ściana komórkowa, ściany komórkowej nie posiada komórka zwierzęca, a znowu roślinna, grzyba i bakterii jak najbardziej posiada.